Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ostatnio jest w Waszyngtonie bardzo gorąco. Oczywiście, jeżeli chodzi o sprawę Jeffrey Epsteina. Wiemy, o co chodzi, a teraz jeszcze na arenę wkracza kolejna postać, Dan Bongino. Ale o co tak w ogóle w tym chodzi? Otóż, jak wiecie, akta Epsteina stały się powodem do konfliktu w administracji Trumpa pomiędzy właśnie Danem Bongino, Kashem Patelem oraz oczywiście Pam Bondi, która jest prokuratorem generalnym. Oczywiście już wśród konserwatystów także zaczęła się nagonka i ostre krytyki w kierunku przede wszystkim Pam Bondi, która jest prokuratorem generalnym. A do tego konfliktu jeszcze dorzucimy to, co się stało w tym tygodniu, a incydent cały rozpoczął się we środę, ponieważ Dan Bongino, czyli zastępca dyrektora FBI, ponoć nie przyszedł w piątek do pracy. Ta informacja pochodzi ze źródeł Axios. Tak na marginesie jeszcze powiem, że to są ci sami, Axios to są ci sami, którzy raportowali o notatce Departamentu Sprawiedliwości informującej, że nie ma żadnej listy klientów Jeffrey Epsteina oraz że Jeffrey Epstein jak najbardziej popełnił samobójstwo. I tak właśnie według Axios we środę Dan Bongino i prokurator generalna Pam Bondi dosyć ostro się pokłócili o to, jak prowadzić sprawę Epsteina. Oczywiście w związku z tym, że administracja wycofała wcześniejsze twierdzenia, przyznając, że Epstein nie miał celebryckiej, w cudzysłowie, listy klientów i że nie został absolutnie zamordowany w swojej celi w Nowym Jorku w 2019 roku. Przypomnę oczywiście, że zarówno Dan Bongino, jak i Kash Patel wielokrotnie wypowiadali się na temat listy Epsteina i w ogóle ogólnie na temat Epsteina, twierdząc, że jak najbardziej lista klientów istnieje i zarówno jeden, jak i drugi kwestionowali to, czy rzeczywiście popełnił samobójstwo, tak jak tutaj próbują nam wmówić, że miało miejsce.
Udostępniono oczywiście też, z pewnością już wiecie o tym, nagranie z monitoringu sprzed celi Epsteina, które miało rzekomo potwierdzić, czy też dowieść tego, że nikt do jego celi, do pomieszczenia nie wchodził przed tym, jak w cudzysłowie popełnił samobójstwo. Nagranie trwało ponad 10 godzin, ale w tym nagraniu brakowało jednej minuty. Według władz ta brakująca minuta wynikała z tego, że w starym systemie monitoringu każdego dnia o północy ten system się resetuje i zaczyna nagrywać od nowa. W związku z tym, ponieważ ten proces resetowania zajmuje około minuty, to oznacza, że codziennie około 60 sekund brakuje po prostu w nagraniach z monitoringu. W związku z tymi wydarzeniami nasiliła się krytyka pod adresem Pam Bondi za to, że obiecała listę klientów, a lista nie została ujawniona. Tak więc, czy jest jakaś osobna lista klientów, czy nie ma. Jak już wcześniej również mówiłam, Pam Bondi odniosła się do tych stwierdzeń, mówiąc, że ona miała na myśli nie konkretnie listę klientów, tylko miała na myśli ogólnie teczki, czy też akta Epsteina oraz teczki i akta JFK-a. Tak więc w taki sposób ona odpowiedziała na to pytanie. Natomiast zarówno Dan Bongino, jak i dyrektor FBI Kash Patel byli bardzo niezadowoleni z tego, w jaki sposób Pam Bondi przeprowadzała tą sprawę, prowadziła tą całą sprawę. I ponoć podczas tego napiętego spotkania w Białym Domu z udziałem czołowych doradców Pam Bondi i Dan Bongino ostro się pokłócili. Tutaj właśnie chodzi o tą kłótnię, która miała miejsce we środę. Tak więc następnie Dan Bongino nie pojawił się w pracy i pojawiły się w związku z tym spekulacje, że zrezygnował z pracy. Natomiast ostatnie doniesienia są takie, że Dan Bongino prawdopodobnie zrezygnuje. Oczywiście, tak jak powiedziałam, to jeszcze nie jest potwierdzone, ale te wszystkie informacje krążą już teraz po internecie, dosłownie co kilkanaście minut się zmieniają, są nowe doniesienia. Ostatnio to, co czytałam, to była informacja, która podawała, że Dan Bongino powiedział, że zrezygnuje, jeżeli Pam Bondi nie zrezygnuje ze stanowiska, czyli po prostu albo on, albo ona.
Dzisiaj rano zastępca prokuratora generalnego Todd Blanche próbował uspokoić sytuację na platformie X, mówiąc, że kierownictwo FBI i Departamentu Sprawiedliwości byli w pełni zgodni co do treści memorandum o Epsteinie, a sugestie o rozłamie są ewidentnie fałszywe. Tak więc podczas gdy teraz Donald Trump przebywa w Teksasie w związku z powodziami, które tam mają miejsce, w Waszyngtonie rozgrywa się prawdziwy Epsteinowy dramat. A swoją drogą jeszcze trzeba by zastanowić się nad taką sytuacją, czy takie dwa punkty do przemyślenia. Punkt numer jeden, czy jeżeli Donald Trump na przykład znajdowałby się na tej liście, to czy nie myślicie, że demokraci już dawno by się postarali o to, żeby ta lista wyszła, ujrzała światło dzienne? A druga sprawa jest taka, czy na przykład nie warto by się również zastanowić, czy też takiej opcji wziąć pod uwagę, że po prostu tej listy Donald Trump może używać no po prostu do szantażowania przywódców, szantażowania polityków. Tak więc o co naprawdę chodzi, co się dzieje, czy to jest teatrzyk, czy to jest gra w szachy. Absolutnie po raz kolejny mówię, ponieważ mówiłam to już wielokrotnie, że ja nie mówię nikomu, w jaki sposób ma myśleć. I każdy może sobie wyrobić opinię na podstawie tego, co obserwuje, co czyta i co ogląda. Tak więc po prostu uważam, że każdy tą sytuację powinien sam ocenić, a <laughs> tak jak powiedziałam, cały czas, jeżeli chodzi o Dan Bongino, sytuacja się rozwija. Ciekawe, czy do końca tego dnia coś będzie ustalone. Tak jak powiedziałam, cały czas, co kilka, co kilkanaście minut otrzymujemy nowe wiadomości. Tak więc tylko takie szybkie wiadomości na gorąco, piątkowe na dzień dzisiejszy. Jeżeli będzie się coś jeszcze działo wartego raportowania, to oczywiście do usłyszenia kolejnym razem. Serdecznie pozdrawiam.